Cześć kochani, witam wszystkich, Kinga z tej strony. W dzisiejszym wideo chciałabym Wam pokazać, jak przycinam swoją lawendę, od czego to jest zależne, na jaką wysokość ją przycinamy oraz co robię z pozostałościami po ścięciu takiej lawendy. Nie oszukujmy się, większość z nas wykorzystuje tylko i wyłącznie kwiaty, ale ponieważ moja lawenda jest jeszcze dosyć młoda, w tym roku kwitła, ale nie jeszcze tak obficie, jakbym chciała, więc ścinając ją praktycznie do wykorzystania zostają mi listki oraz gałązki. I wiadomo, że kwiatki to sobie można ususzyć na herbatkę, dodać do ciasteczek, do cukru. No, jest 1000 sposobów na wykorzystanie lawendy, a ja chciałabym Wam dzisiaj pokazać coś, co umożliwia Wam też wykorzystanie właśnie takich ścinków po lawendowym przycinaniu. Tym sposobem na wykorzystanie tego jest zrobienie maceratu olejowego z lawendy, czyli inaczej można powiedzieć, że olej lawendowy. Ja taki olej wykorzystuję typowo do kosmetyki, do dbania o swoje ciało, a w szczególności uwielbiam sobie robić cotygodniowe wcierki moich włosów olejem lawendowym. Pachnie niesamowicie, super nawilża moje włosy, zagęszcza je i no po prostu cud, miód i malina. Uwielbiam w ogóle zapach lawendy, uwielbiam wszelkie kosmetyki z użyciem lawendy, dlatego taki olej lawendowy jest dla mnie zbawieniem. Tu nie ma żadnej dużej filozofii, potrzebujemy tylko ścinki lawendy. Jak je przygotować, pokażę Wam krok po kroku oraz potrzebujemy dobrego oleju. Może być to olej jojoba, może być to olej oliwa z oliwek, tylko oliwa z oliwek musi być z pierwszego tłoczenia na zimno extra virgin. Może to być olej rzepakowy, olej winogronowy. Taki olej, który ma dosyć długą datę ważności, ponieważ to jest najważniejsze. Tyle, ile jest data ważności na oleju, tyle ważny będzie nasz olejek. Oraz taki olej, który szybko nie zjełczeje. A więc pokażę Wam krok po kroku, jak przyciąć lawendę oraz jak uzyskany surowiec przygotować oraz wykorzystać do tworzenia olejku lawendowego. Zapraszam.
Jak przy każdym cięciu musimy zwrócić uwagę na pogodę. Dzień powinien być słoneczny, najlepiej bezdeszczowy. Lawenda najlepiej, żeby była sucha, czyli powinna już obesnąć poranna rosa. Sadzonka, którą tu widzicie, jest to sadzonka dosyć młoda, dlatego mogę sobie pozwolić na to, żeby obciąć ją dosyć nisko. Dlaczego tnę ją nisko? Ponieważ ta sadzonka trochę mi oklapła. Musiałam ją nawet związać sznurkiem, żeby nie rozchodziła się na boki. Jak przycinamy taką sadzonkę? Otóż przycinamy ją w takim miejscu, gdzie widzimy świeże wypustki. Jeśli tniemy tam, gdzie sadzonka jest już bardzo zdrewniała, ryzykujemy tym, że może nam nie odbić, że po prostu nie wypuści świeżego przyrostu.
Jak widzicie, sadzonka jest przycięta, jest dużo świeżego zielonego przyrostu, więc naprawdę nie obawiam się o jej przyszłość, ale jeśli wykonujemy tak niskie cięcie, ryzykujemy tym, że może nam powtórnie nie zakwitnąć w tym sezonie. Kolejna sadzonka, jest to też dwuletnia sadzonka, ale ta mi nie oklapła, najwidoczniej nie otrzymuje aż tyle substancji odżywczych jak poprzednia, więc ją sobie mogę przyciąć tak do połowy. Obcinam kwiatki, które przekwitły, formuję ją w kształcie takiej półkuli, czyli z przodu i po bokach niżej, a w środku wyżej. No i będę czekać teraz na kolejne kwitnienie. W tym momencie sobie przebieram kwiaty lawendy, ponieważ tnąc je znalazłam parę nierozwiniętych kwiatków. Tutaj macie przykład, jak wygląda nierozwinięty kwiatek i takie kwiaty są idealne do suszenia. Lawenda została umyta, ponieważ chcemy pozbyć się wszelkiego brudu czy insektów. Rozkładam ją na ręcznikach papierowych i zostawiam do obsuszenia. Przy okazji usuwając wszystkie nieładne listki, takie, które zaczynają przegniwać, żebyśmy nie ryzykowali po prostu rozwoju bakterii w naszym oleju. Lawenda przeschła i w tym momencie mogę ją spryskać spirytusem. Co to powoduje? Spirytus wspomaga uwalnianie się olejków eterycznych lawendy. No i przyszedł czas na rozdrobnienie lawendy. Wszelkie narzędzia, które tutaj używam, czyli słoik, nożyczki, później będę używała łyżki do mieszania, nawet własne ręce są zdezynfekowane, słoik jest wyparzony, wygotowany, tak żeby nie było miejsca na wytwarzanie się bakterii. Zalewam moją lawendę olejem. Zalewamy ją tak, żeby nic nie wystawało poza poziom lawendy, no i gotowe.
Mój olej jest już gotowy do leżakowania. A co to oznacza? To oznacza, że przez kolejne 2 tygodnie słoiki powinny stać w miejscu słonecznym oraz ciepłym. Ja je zostawię tutaj na patio, powinny mieć wystarczająco dużo słońca oraz ciepła. Musimy pamiętać o tym, żeby codziennie przyjść i wstrząsnąć nasze słoiczki, wstrząsnąć się zawartością, żeby nie dopuścić do powstawania szczepów bakterii, bo bakterie będą prowadziły po prostu do powstawania zgnilizny, a tego nie chcemy. Musimy też pamiętać, że słoiczki muszą być dobrze zakręcone, żeby nie miały dostępu powietrza i oczywiście przez brak dostępu powietrza nie powinny tworzyć się bakterie i nie powinno dochodzić do zgnilizny. Po 2 tygodniach nasz olej będzie nadawał się już do przelania.
Przelewając nasz olej, przy okazji też musimy go odcedzić. Musimy usunąć każdą gałązkę, każdy kawałek listka, ponieważ zostawiając jakąkolwiek biologiczną materię, możemy doprowadzić do szybszego popsucia się naszego oleju. Przelewamy go, przecedzamy go do szklanych pojemników, najlepiej szklanych, może być szkło ciemne, ale jeśli nie mamy pojemnika z ciemnego szkła, wtedy możemy przelać go do regularnej buteleczki, ale musimy pamiętać o tym, żeby nasz olej przechowywać w miejscu ciemnym oraz suchym. Wiem, że dzisiejsze wideo nie jest może o tematyce stricte ogrodowej, ale na pewno jest z nią związane. Większość z nas wykorzystuje swoje ogrody do celów spożywczych, a produkcja kosmetyków jest jakby takim dodatkowym bonusem, który na pewno nas ucieszy. Ja w tym roku skupiłam się wyłącznie na kwiatach. Warzywka przyjdą w następnym sezonie, jest taki plan. I powiem Wam szczerze, fajnie, że mimo tak ograniczonego profilu mojego ogrodu, nadal mogę go jeszcze dodatkowo w jakiś sposób wykorzystać. Jak już powiedziałam, uwielbiam lawendę, uwielbiam wszystko, co jest z nią związane, a jeśli mogę wyprodukować coś, co mogę wykorzystać do pielęgnacji własnego ciała, źródłem jest coś, co wyhodowałam w swoim ogrodzie, dla mnie jest po prostu największą nagrodą. Dziękuję Wam bardzo za odwiedzenie mojego kanału. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. Każda Wasza reakcja, interakcja czy komentarz jest zauważony i doceniany. Życzę Wam cudownego dnia i widzimy się w następnym. Cześć!